Cześć, dzisiaj pokażę Wam fajną funkcję, jaką jest rozpoznawanie mowy. To znaczy działa ono tylko w języku angielskim, ale myślę, że w dzisiejszych czasach to raczej nie jest problem. A zresztą mamy tam taką tabelkę, gdzie mamy wszystkie polecenia. Na samym początku możemy też przejść przez cały tutorial, który będzie nam pokazywał, jak mamy wydawać polecenia, aby zrobić daną czynność. Oczywiście z tego wszystkiego, żeby to wszystko zapamiętać, to trzeba byłoby się tego ostro wykuć, bo tam tego jest sporo. Ale jest takich sporo takich fajnych różnych rzeczy, których nieraz używam, jak mi się nie chce podnosić z łóżka na przykład. I druga sprawa to to, że jest potrzebny Windows 8 Pro, bo na zwykłym Windows 8 chyba nie można tego zrobić, nie mam teraz tej ósemki. Po prostu sprawdzicie, jeśli macie ósemkę zwykłą, będziecie robić to co ja, żeby włączyć tę funkcję i sprawdzicie, czy macie, czy nie macie. Czyli tak, przechodzimy do panelu sterowania. Oczywiście Camtasia już mi blokuje tutaj, bo jest nie taka rozdzielczość. Przechodzimy do zegar, język i region. Język. Dwa razy na angielski. I mamy zmień zastąpienie. I w tym miejscu wybieramy język angielski. Jeśli klikniemy zapisz, wyskoczy nam wyloguj, wyloguj później. Czyli jak się wyloguje, to mi przestanie nagrywać, także wchodzimy i zmieniamy tutaj sobie na angielski, klikamy OK, klikamy wyloguj teraz, wyloguje nas, zaloguje nas jeszcze raz, już z poprawnymi ustawieniami języka. Oczywiście klawiaturę możemy sobie zostawić cały czas polską. Także ja wyloguję się, zmienię ten język i zaraz zacznę nagrywać dalej. Uruchomić funkcję rozpoznawania mowy. Aby to zrobić, musimy uruchomić tutaj wszystkie aplikacje, no chyba że ktoś sobie wyciągnął. Ja tu mam gdzieś na końcu Windows Speech Recognize. I teraz tak, jeśli uruchomicie tę aplikację pierwszy raz, będzie chciało ona prowadzić was przez taki tutorial. Znaczy ja polecam, jeśli ktoś tam nie za bardzo z tym angielskim, znaczy nie, już może nie chodzi o angielski, ale o samą znajomość tych poleceń, bo też nie wiedziałem na przykład jakie polecenia wydawać, żeby coś zrobić. Musiałem patrzeć do tam takiej ściągawki. Tę ściągawkę zawsze można odpalić sobie, ale lepiej przez ten tutorial przejść, żeby wiadomo było, co jak zrobić, wtedy lepiej się obsługuje to rozpoznawanie mowy, także lepiej przez tutorial przejść. Można tam sobie włączyć, że on się zawsze będzie uruchamiał podczas startu systemu i tak.
Pierdoły. Dobra. Uruchamiamy. Start. Start. Ok. Poszło nam do startu. Desktop. Wracam. Start. Start. Widzicie, nie zawsze reaguje. Teraz pierwsza taka fajna opcja. Jeśli nam leżymy i jest to jakieś tam scroll down, scroll up, scroll up, scroll up, scroll up. No, czyli tymi poleceniami wyłączę na chwilę, żeby tutaj się nie latał po całym ekranie. Scroll up, scroll down. Możemy sobie scrollować, czyli oglądam sobie nieraz Quake'a czy demoty i jedząc, tam pijąc coś i sobie tylko leżę rozwalony na fotelu i mówię sobie scroll down i możemy na przykład powiedzieć scroll down 10 times i wtedy tak jakby przesunie kółkiem 10 razy. Wtedy scrolluję trochę więcej, no i tam im więcej powiemy, tym on więcej przesunie. Możemy też powiedzieć home, wtedy przesunie do góry strony, możemy powiedzieć end i pójdzie na dół. A jeszcze jedna funkcja, z której cały czas praktycznie będziecie pewnie korzystać, to jest oznaczanie elementów, żeby najechać na nie myszką. Są na to dwa sposoby, ale jeden jest ten, który zademonstruję teraz, jest raczej szybszy. Show numbers. Wszystkie mamy do wyboru, mówimy tylko cyfrę. 5. OK. OK. Musimy potwierdzić słowem OK. Mamy stronę. Scroll down. Aha. Coś tutaj nam świruje. Jak teraz tak cały czas mówię coś, to on tak może to zrozumieć, dlatego za każdym razem, jak będę coś tłumaczył, będę musiał to wyłączać, bo teraz mi zamknęło cały Internet Explorer. No trudno. Także tak, z tej opcji scroll down, scroll down, scroll down, scroll down 10 times, scroll down 20 times, home, home. No nie zawsze to rozumiem. Go up. Go up o też. Takie jedno małe scrollnięcie.
Funkcja jest też, jeśli chcemy na coś kliknąć, może być oprócz tego show numbers, jest też druga funkcja mouse grid. Mouse grid. Mam podzielone pole i mówimy na przykład 7. No nie to, co chciałem. Cancel. Show numbers. Cancel. Mouse grid. 7. 5. 6. OK. Kiedy już jest mniej więcej w tym miejscu, gdzie chcemy kliknąć, mówimy OK albo klik. Znaczy jakieś takie na żywo było. Dobra. Teraz chcemy otworzyć karty w przeglądarce. W IE dziesiątce Metro otwiera się to prawym przyciskiem myszy, więc trzeba powiedzieć right click, right click, right click, right click. No nie zawsze działa tak, jakby chciało działać. Szczególnie irytująca jest jedna rzecz. Mogę mówić tą samą frazę tak samo kilkanaście razy i za setnym razem dopiero zrozumie, co ja mówię. To jest dla mnie naprawdę bardzo dziwne. Popróbuję jeszcze kilka razy, jak mi się nie uda, no to trudno. Right click. Widzieliście, zrozumiało za pierwszym razem, ja nic nie klikałem. Show numbers. 1. OK. OK. Możemy... Niby tam mi pokazuje, że możesz powiedzieć też new tab. To wymawiałem to na wszelkie możliwe sposoby, w końcu jeszcze nawet używałem jakichś syntezatorów, co mówią po angielsku i to nawet nie pomagało, bo i tak nie chciało zrozumieć, co ja w ogóle chcę powiedzieć przez ten syntezator, co sam mówił po angielsku i też nie chciało zrozumieć. Możemy też podyktować całą nazwę strony, bądź literkami na przykład. Press W. A, wyłączone jest. Press W.
Press W. No. Nie zawsze to działa tak, jak ja bym chciał, żeby to działało. Ale z tego rozpoznawania mowy to raczej tylko to chciałem pokazać, bo to są jedyne funkcje, jakie w ogóle są przydatne. Ewentualnie jeszcze możemy zrobić, możemy otwierać jakieś aplikacje. Open Paint. No i się pyta, co ja chcę tutaj otworzyć, bo mnie nie do końca zrozumiał. O, jest. Open Calcul. Także jeśli chodzi o to rozpoznawanie mowy, to ja raczej używam tylko ewentualnie tego, jak byłem chory, leżałem w łóżku. Wtedy mogę sobie takie nawigowanie po stronach www, aby tylko tak coś tu przeczytać, coś tu kliknąć, Quake'a sobie przeskrolować, demoty przeskrolować, bez potrzeby wyciągania rąk do laptopa. Także jeśli ktoś przestudiuje to i może do czegoś więcej mu się przyda niż tylko do tego. Ale jest to w każdym bądź razie ciekawa funkcja, którą można się pobawić. Naprawdę teraz coś nie chciała ze mną współpracować, uwzięła się, widzi, że nagrywam i nie chce współpracować. Wcześniej jakoś to lepiej działało, no ale trudno. I tak nagrywam to drugi raz, bo wcześniej mi w ogóle nie chciało coś działać. I się wkurzyłem, bo pod sam koniec filmiku się zwaliło i trochę się zdenerwowałem i stwierdziłem, że nagram jeszcze raz. Dlatego możecie sobie jeszcze, nie wiem, czy pokazywałem, nie pokazywałem. What can I say? Otwiera nam się taka ściągawka, gdzie mamy wszystkie polecenia, jakie w ogóle możemy wydać komputerowi i co on wtedy zrobi. Przez wszystkie te polecenia przebrniecie w tutorialu, jeżeli go uruchomicie. Także to by było na tyle w tym filmiku. Kciuki w górę. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie polecić dalej osobom, które są nastawione negatywnie do Windows 8. Oczywiście ktoś może powiedzieć, o teraz patrz, jak kwaśnie działa to rozpoznawanie mowy. No to takie same rozpoznawanie mowy jest w siódemce. Także gratulacje hejterom, jeśli już tak ktoś powiedział. No, także subskrybujcie kanał, polecajcie znajomym, jeśli mają jakieś problemy z Windowsem 8, z obsługą, nie wiedzą, jak coś zrobić. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiem. Także do zobaczenia w następnym filmiku.